Dzień dobry Państwu. Jak Państwo widzą, sytuacja jest niezwykle dynamiczna. Wczoraj mieliśmy jedną konferencję, dzisiaj kolejna. No ale niestety sytuacja tego od nas wymaga. <clears throat> Dzisiaj, jak Państwo wiedzą, decyzją premiera rządu zostały zamknięte wszystkie placówki edukacyjne. My tę decyzję oczywiście chcieli, chcieli, chcieliśmy, chcielibyśmy Państwu potwierdzić. Szkoły są zamykane de facto od poniedziałku, natomiast przez najbliższe dwa dni, czyli czwartek i piątek, tylko będą prowadzone zajęcia, znaczy będzie sprawowana opieka nad tymi dziećmi, czy też młodzieżą, która po prostu zgłosi się do szkół. Także jesteśmy na to też przygotowani. Decyzja premieru, premiera również obejmuje, tak jak pani rzecznik powiedziała, wszystkie instytucje kultury, także żłobki, placówki opiekuńcze, poradnie pedagogiczno-opiekuńcze, przedszkola. Także taka decyzja zapadła i myślę, że to bardzo dobrze, bo my sami też zastanawialiśmy się dzisiaj, czy takiej decyzji tutaj w mieście u nas nie podjąć. Ja chciałbym też, drodzy Państwo, dodać, że od dnia jutrzejszego też wyłączamy z użytkowania wszystkie obiekty użyteczności publicznej. Mam na myśli tutaj przede wszystkim instytucje kultury, to już mówiliśmy wcześniej, ale także i baseny miejskie, które są w dyspozycji miasta, również sale gimnastyczne, hale są wyłączone z użytkowania, także też bardzo Państwa prosimy o szczególną wrażliwość w tej kwestii, w miarę możliwości oczywiście niekorzystania, bo tak jak powiedziałem, te wszystkie sale gimnastyczne, siłownie, które są usytuowane przy szkołach publicznych i sądzę, że też niepublicznych, po prostu nie będą w tym momencie czynne.
O tym, jak to będzie wyglądało w placówkach edukacyjnych, pani prezydent bardzo
Szanowni Państwo, w tej chwili jesteśmy w trakcie przygotowania komunikatu do wszystkich naszych placówek edukacyjnych. Tak jak Pan Prezydent powiedział, wszystkie placówki przestają prowadzić zajęcia edukacyjne od jutra, czyli od dwunastego marca. Będą czynne tylko świetlice w szkołach podstawowych, żeby tutaj sprawować opiekę nad tymi najmłodszymi dziećmi i tylko w wyjątkowych takich sytuacjach. Dlatego też apelujemy do rodziców, prosimy tutaj, żeby zapewnić tą opiekę, jeśli jest taka możliwość, jeśli nie, oczywiście będą dyżury czynne w naszych szkołach. Również, proszę Państwa, nie będą odbywały się praktyki zawodowe, czyli uczniowie szkół średnich również nie będą tutaj uczestniczyć w praktykach zawodowych. Jedynym wyjątkiem jest praktyka u pracodawcy dla młodocianych uczniów, czyli tylko młodociani będą realizowali praktykę u pracodawców. Z pozostałych praktyk zawodowych uczniowie są również zwolnieni.
I będziemy też tutaj informować wszystkich, żeby te praktyki nie odbywały się. Wyjątek tutaj stanowi M O W, który będzie działał tak, jak działa, bez żadnych ograniczeń. Czyli jesteśmy na, w tym momencie, że jesteśmy przygotowani do wszystkich działań, które wynikają tutaj z zaleceń, jakie otrzymujemy.